W dzisiejszym odcinku zagramy jedną z najrzadszych kart w grze, czyli trafionym Ronaldinho Gaucho wersji 95, czyli kartę, której albo nie ma na rynku, albo schodzi za maksymalną ilość coinsów, czyli 15 milionów. A poza tym mega przepraszam za swoją aktywność, ostatnio mieliśmy bardzo stresową sytuację jako rodzice i absolutnie nie miałem głowy do tego, żeby zmontować ten film. No ale jak to mówią, rodzina jest najważniejsza, więc no. Marzysz o tym, by pograć najlepszymi kartami w grze, ale nie masz siana, żeby je kupić? Super Coinsy rozwiążą twój problem. Znajdziesz tam atrakcyjne ceny, super szybką dostawę i 99,9% gwarancji bezpieczeństwa. Coinsy oczywiście na każdą platformę. Z okazji eventu FUT Fantasy 3 potężne karty do wygrania. No i klasycznie z kodem FANTASY macie 10% zniżki, a no i przygotowane są dodatkowe konkursy na pozostałych profilach Super Coinsów. Rozpocznijmy odcinek naprawdę mocno, bo tutaj mamy dwa piki z kartami 85, mamy pik z kartą ikonę, no i na rozgrzewkę mamy oczywiście jeszcze piki z kartami 81. To jest pik, który pojawił się jakieś kilka dni temu, z niego nawet czasem lubi polecieć, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało tym razem. Swoją drogą wszystkich stałych widzów tego kanału zapraszam oczywiście do zostawienia łapeczki w górę, a nie stałych, takich, którzy na przykład tutaj wpadli po raz pierwszy, do zostawienia subskrypcji, bo wiem, że bardzo duży procent ludzi nie subskrybuje tego kanału. No i tutaj mamy 87 Bull, czyli pierwszą kartę Future Star mamy trafioną. Tutaj już oczywiście spodziewamy się troszkę wyższych overalli, mamy 87 Kobel. No ten pierwszy pik taki troszkę se. Zobaczmy, jak on się będzie prezentować niestety. Tylko karta 88, czyli mamy dwa naprawdę spore foderki, no ale to nie zmienia faktu, że niestety tutaj nie oddało za bardzo. Inaczej, nie jest źle, ale też nie jest jakoś turbo dobrze. Na pika z kartą ikony przygotowałem trzy specjalne zasłony. Zobaczmy, jakie overale się tutaj pojawią. No i że ten pik to jest totalny scam. Co to za gówno tutaj poleciało, mi powiedzcie. Pierwsze to jest Kaka, drugie to jest Butragueño i trzecie to jest Mirosław Klose. A idź pan w pizdu z tym pikiem. Każdy pik ostatnio to jest totalny scam i jedynie marnowanie foderu niestety. Ale spokojnie, spokojnie, to jeszcze nie wszystko. Mamy przygotowane tutaj 32 paczki. Pokażę wam oczywiście tylko te najlepsze. Jako że pojawi się pierwszy duplikat, od razu kończymy pika z kartą 85. Ja tam akurat nie jestem fanem marnowania karty overallu 83. Wolę to od razu gdzieś zjarać i dostać cokolwiek z tego, bo i tak te duplikaty później wrócą. No i tutaj Irene Paredes. Szkoda, że nie ma więcej kontentu tutaj, no bo w sumie ja bym tutaj porobił jakieś paczuszki, nie wiem, 10 piłkarzy 8-3, co prawda mamy 20 piłkarzy 82 i to za chwilę możemy skończyć. No ale troszkę brakuje mi czegoś takiego, w czym wiecie, można byłoby zjarać sobie takie karty o troszkę wyższych overallach, a nie tylko w składach na gwarantowanych zawodników, bo ja i tak ich obecnie nie potrzebuję, no. O, tutaj chyba jakiś inform leci, Holandia, lewy pomocnik. I będzie to Summerville 85. Z takiej paczki w sumie taki overall jak najbardziej git, oprócz tego jeszcze karta 8-3, do tego Darwin Nunes. Pięciu piłkarzy o cenie 80+, no i proszę bardzo, mamy Future Star, mamy siu Jakub Kiwior. Witam bardzo serdecznie. Ostatnio jeszcze z nim graliśmy wirtualny klub, a teraz trafiam jego kartę przyszłej gwiazdy. Jest jeszcze w ogóle ewolucja, która pozwala Kiwiora rozwinąć na overall bodajże 88 lub 89, ale Jakuba Kiwiora zawsze miło trafić. I kolejna paczka, i kolejny Future Star. I będzie to Milot, którego Chyba już też tutaj trafiałem. Skład idealnie obniżony, duplikat przepalony. 4 takie piki otworzyliśmy dzisiaj, najwyższy overall póki co to zaledwie 88, więc oby to się zmieniło teraz, ale w tym momencie pozostajemy jedynie w sferze marzeń, bo tutaj jest jedynie Martinez 87 plus karta Inform. Absolutnie nie wiem, kto to jest, ale coś czuję, że będzie to najniższy overall obecnie w paczkach, czyli 85 właśnie. W środku mamy jeszcze kartę 85, mamy oczywiście duplikat, bo jak żeby inaczej. Problem z tym eventem mam taki, że zbieramy wszystkie karty, tylko niestety nie te najbardziej wartościowe, bo naprawdę wysyp tych kart Future Star w paczkach jest przepotężny. 20 piłkarzy 82 to jest pierwsza paczka, drugą wykonamy za chwilę. 4 piłkarzy 84 i 3 piłkarzy 84. No tutaj mogłoby coś polecieć, ale no niestety nie poleci, to jest duplikat karty o cenie 85, bo dosłownie sekundę temu ją trafiłem. Coś takiego idealnie nam zamyka tą jedenastkę, więc git. No i teraz przekonajmy się, czy te trzy ostatnie paczuszki przygotowane dadzą nam jeszcze jakieś karty Future Star. Ja oczywiście mam nadzieję, że tak. Niestety z tej paczki to się nie stanie. Mamy tutaj Toniego Kroosa, może podwójny? Niestety nie. Po tych dwóch Future Starach, no delikatnie te paczki, kurde, wystopowały. Już powinno nam kogoś dorzucić, zobaczmy. Niestety pierwsza tego nie zrobi. Mamy tutaj Parejo w podwójnym walkoucie i z nim wypada Kobel, którego dosłownie sekundę temu na tą samą paczkę przepaliłem. Ja pierdzielę, no nieprawdopodobny zbieg okoliczności. Na końcu jeszcze mamy Summerville'a i kolejne duplikaty. Mamy tu jakiegoś pika z kartą do wyboru, ale jakoś ja w to totalnie nie wierzę, moi drodzy, no bo tutaj nawet jakbym dostał jakieś mega topowe karty, to ja i tak za bardzo nawet nie mam jakich wrzucić do składu. Sona mam, a Neymara nie wiem, czy chciałbym wrzucić, jeśli bym go dostał, więc tutaj jakby nie było, to i tak będzie źle. Zobaczmy w takim razie, jak ten pik będzie wyglądał. Thibaut Courtois na napastniku. No na jakieś ostatnie minuty, do tego ma aerial, do tego ma 99 skoczności, ale zaledwie 49 główek, no to jest absolutny scam. Dowalasz tak mocnego napastnika i dajesz mu tylko 49 główek, no przecież kto padł na to, żeby tak ocenić jego główkowanie, to ja nie wiem. No ale za to power header już mu dali, czyli tak, ziomek potrafi skoczyć, ziomek jest wysoki, ziomek potrafi mega mocno przykurzyć z główki dzięki temu stylowi gry, ale jak przykurzyć, to najprawdopodobniej i tak piłka poleci w trybuny. Taki jest morał tej pięknej historii z tym pikiem. Przeżyjmy to po raz drugi. 20 piłkarzy 82, czy tym razem kolor różowy się pojawi i on tutaj jest. Pojedynczy walkout Milota. Przy okazji odbiorę sobie Savio jeszcze, bo ma ocenę 87 i obecnie jest najtaniej wyceniony, jeśli chodzi o karty, które są dostępne, a mam pierdyliard duplikatów, więc robię co mogę, żeby jakkolwiek te karty po prostu nie przepadły za bezcen. No i to chyba będzie idealna opcja właśnie pod to. Bilansik raczej zrobiony absolutnie na spokojnie, ale nie widzę sensu, żeby grać o wyższe rangi, bo i tak to się niczym nie różni. Najpierw oczywiście mamy tutaj do odbioru piki, no i w pikach, o właśnie, to jest to, czego się spodziewałem. Idziemy do pika numer 2, No i tutaj Ewa Pajor. Mamy delikatny progresik, więc tutaj, no, Letissier. Okej, myślałem, że będzie tylko Milot, to bym się troszkę wkurwił. Creme de la creme, czyli paczuszki za ligę weekendową, z których ja nie pamiętam, kiedy miałem jakiś w miarę sensowny zwrot. No i tutaj Włochy, Spinazzola, czyli overall 85. No i to jest właśnie to. Przejdźmy w takim razie do paczki za 100 tysięcy. Koloru tutaj nie widzimy. Mamy tutaj dzień bez Luki Modricia byłby dniem absolutnie straconym. Oprócz niego jeszcze Bernardo Silva. Przejdźmy do paczki Ultimate. Ponownie brak koloru Belgia. Środkowy pomocnik. Ej, te paczki naprawdę przyzwoicie oddały, bo to jest karta, która kosztuje jakieś 75 tysięcy coinsów, z tego co pamiętam. To jest paczka, która się zwróciła, tak mi się wydaje, patrząc na to, ile tutaj mamy kart w środku. No i na koniec trzech piłkarzy 85. Zobaczmy, co tutaj niestety. Najprawdopodobniej nic. Boże, to jest tylko Haalandowa. Ja myślałem, że leci tutaj Erling Haaland. Moi drodzy, to jest naprawdę mega gruba karta. 15 milionów kosztuje on w tym momencie, biorąc pod uwagę konsolę, na PC nawet go nie ma. Możemy sprawdzić, ile kosztuje obecnie na rynku i dowiemy się, że nie ma ofert z tym zawodnikiem, co oznacza, że jest to jedna z najbardziej rare kart dostępnych właśnie na tej platformie i na każdych platformach, bo nawet biorąc pod uwagę to, że na konsolach jest kilka sztuk, one praktycznie od razu schodzą za maksymalną kwotę, czyli 15 banieczek. Spróbujemy tutaj zagrać nie pod wynik, tylko bardziej pod fun z grania tak piękną kartą. To jest ustawienie, którym zagramy, aczkolwiek ze względu na to, że on też ma szare trivele, czyli oczywiście fałszyki, zagramy chyba sobie po przeciwnej stronie i spróbujemy właśnie zakręcić jakiegoś rogalika z fałsza. Ja bardzo dziękuję Kasprowi za to, że udostępnił mi swoje konto, no i swoją drogą on chce to konto oddać, więc przy piętym komentarzu będzie jego nick, możecie się dogadać, jeśli chcielibyście to konto od niego nabyć. Od razu zaznaczę, że ja nie jestem kurde skillerem, ja bardziej klepię piłeczką, ale w tym momencie postaram się być tym ziomkiem, którego najbardziej nienawidzicie podczas grania, czyli tym, który po prostu bierze piłkę i skilluje jak po prostu totalny idiota. Ronaldinho 1-0. No pierwszy meczyk niestety bardzo ekspresowy. Oby w kolejnym to wyglądało troszkę bardziej obszernie, bo oddałem tylko jeden strzał na bramkę tutaj niestety. Ale, oj, Van Dijk'a tak objechać. O Jezusie! O lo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 , Ronaldinho! Proszę bardzo! Tutaj co prawda nie bramka, ale asysta. I to naprawdę ładna, taka delikatnie podcięta piłeczka za plecy obrony. Gdyby to weszło po tym triku, byłoby kozacko. Ale no nie weszło, tylko po jakimś kurde wylewie w obronie. Proszę bardzo, Ronaldinho 1-0. Przy tym tricksterze plus no nie trzeba zbyt wielu umiejętności skillerskich, żeby coś takiego zrobić. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj. Chłop, co tam na dupsku jeździ? To ja nie mam pytań. Halo, Donnarumma, co ty robisz, że coś takiego wchodzi? Przecież to nawet nie był dobry strzał. Do środka lecisz! I jeszcze powtórkę mi zostawiasz. No dobra. Nie, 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 misiu, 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 nie, nie, bo ty mi konsolę zaraz wyłączysz, chłopie. Chodź szybciutko. Nie, tata remisuje teraz, Maksiu. Ulala! Ronaldinho Gaucho, hat-trick. Strasznie dziwny mecz to był, powiem szczerze. Co prawda bramki padły nawet takie ładne niektóre, ale no troszkę mam problem z tym, żeby tutaj grać jakoś ładnie, ze względu na to, że ja naprawdę nie potrafię skillować. Ale staram się, specjalnie dla widza staram się to robić. <laughs> Jezus Maria, co się w tym polu karnym dzieje? Ja nie mam pytań. Chłopej tak krótko trzyma piłkę i tak szybko się obraca, że ten ziomek już nawet nie wiedział, gdzie ma po prostu biec. To jest chyba obecny najlepszy dribler w FC24, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy jest lepszy od niego. Oj. Ulala, 2-0 i to będzie koniec meczu. Niedobrze, bardzo niedobrze. Bo mógł być drugi mecz z hat-trickiem najprawdopodobniej. Niestety, a takie ładne wykończenie wyszło teraz. A, 1-0. Ale też taka brameczka zwykła, kurde, którą możesz strzelić normalnym każdym zawodnikiem. 2-0. Kurde, ty, co mi do bramki wjechał prawie. O, proszę bardzo. Porobiony. Dwa strzały, dwie bramki. Na razie nie układa się ten mecz po mojej myśli. Okej. No podanko, kurde, pierwsza klasa. Uuu! <laughs> Ronaldinho Gaucho. <laughs> Ale to weszło, ja pierdzielę. Proszę bardzo, 2-1. Nie, no przecież ja chciałem tylko piłkę wybić. To było po prostu wybicie piłki podaniem, a on się tam wpieprzył nogą. Sergio Gomez is a idiot. Tylko tyle mogę powiedzieć. Ale za to Donnarumma jest naprawdę dobrym obrońcą rzutów karnych.
To oczywiście musi być hat-trick Ronaldinho Gaucho, prawe okienko. Cyk! Delikatnie, mamy to. Serio, mam wrażenie, że to jest w tym momencie chyba najlepszy dribler, jakim grałem kiedykolwiek. Mimo tego, że ja absolutnie nie drybluję, to czuję, że on mimo tego, że nie ma tego złotego szlaczka, to klikając R1, ten ziomek się tak pięknie przemieszcza pomiędzy obrońcami, mija ich jak pachołki. A zresztą kilka takich akcji już widzieliście dzisiaj i absolutnie zazdroszczę tak potężnego zawodnika, bo to jest naprawdę coś fenomenalnego. Proszę bardzo, 1-0. No are you kidding me? Halo! Dajcie pograć tym Ronaldinho.